Cześć, dzisiaj Wam pokażę ćwiczenie, które robię z Lady, yy, komendę siad. Yy, bardzo łatwo jest wykonać to ćwiczenie, ponieważ te pieski są z natury bardzo łakome i za smakołyk zrobią dokładnie wszystko. To jest właśnie moja Lady. Ona ma niecałe cztery miesiące, dokładnie za dwa dni skończy cztery miesiące. Ale tak jak Wam mówiłam, no tak kochani, o Tobie mówimy, za smaczka bardzo chętnie zrobi i siad, i podaj łapę. Tutaj mam ulubione smaczki Lady. Właściwie nie ma to znaczenia, jaki to jest, jaka to jest firma, jaki to jest rodzaj karmy, ponieważ ona jest tak łakoma, że zje każdą karmę, nie jest wybredna. I zaraz Wam pokażę, jak się z nią bawię, bo ona uwielbia te zabawy, bo wie, że za każdym razem dostanie smaczka. Lady, chodź tutaj do mnie. Chodź tutaj, siad. Dobry piesek. Czyli powtórzyliśmy już siad, a teraz zrobimy z łapki. Jeszcze raz, chodź, chodź, chodź. Mhm. Chodź tutaj. Siadaj przede mną. Siad. Łapa. O, tak. I smaczek. Trzeba bardzo pamiętać o tym, żeby za każdym razem pieska wynagradzać. Mhm. Łapa. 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 O, tak. O, super. Lady, chodź tutaj do mnie. Siad. Łapa. Super, dobry piesek. Proszę smaczka. I trzeba o tym pamiętać, żeby za każdym razem pies, pieska wynagradzać. Tak, kochanie? Tak? Dobrze, podejdź tutaj do mnie. Znowu. Siad. Łapa. Super. Dobry piesek. Dobry piesek. Dobry piesek.